H P,
Ziomek, Early na buglu, uwaga. Early na buglu. <laughs>
Are they climbing us?
Uwaga, wygrywa. Wy, wygrywa, wygrywa Auga. Przewaga, przewaga landingu, uwaga.
Wait, one bandit.
Oj, oj. Nie no, do wyjebania jest ten aim. Co najlepsze? Ziomek też go zabić nie może. Patrzcie, <laughs> patrz, patrz.
You got dog glitch, you got dog glitch.
<laughs>
Yeah.
Dalej. E T Q, a to to już standard. Tylko przeważnie jak wpadaliście pod mapę, przeważnie jak wpadaliście pod mapę, to musieliście skoczyć z górki do jakiejś rzeki czy coś, co nie? Teraz jest nowa wersja tego. Po prostu wystarczy, że zaczniesz jechać furą. Lecimy, kurwa. <laughs>
Dagen kunne ikke blive værre.
To jest wszystko. To wszystko działo się w przeciągu dwóch gier. Dwóch pierwszych gier na Cash Cupie. Co najlepsze?